Cześć, witam was w kolejnym odcinku <clears throat> Let's Playa do Wiedźmina dwa. Aktualnie mamy sporo zadań do dokończenia przede wszystkim, bo już wykonaliśmy też wiele. E, tak czy siak musimy najpierw wrócić do Cedrika, do tego elfa. A ja mam dla was fajną wiadomość, ponieważ na wasze życzenie w tym odcinku, powiedzmy pod koniec albo gdzieś w środku, pójdę do portu pogadać z jakimś gościem opartym niby o mur, bo dostałem cynk, że taki gościu jest gdzieś tutaj. No i pójdę też do burdelu. Ale będzie jazda. Okej, jesteśmy dalej w tym lesie. Także idziemy teraz troszkę prosto i trochę w, i w prawo. A, tu się zgubić można. Dobra, tam Cedric jest na górze. A w ogóle to muzyka się zepsuła w grze. Ja tutaj mam taki pod minimapą mały napis. Track Q trzydzieści pięć coś tam zero jeden. <clears throat> A żadnej muzyki nie słychać. Także jak widać, Wiedźmin jest pełen błędów. Mam nadzieję, że patch najnowszy to naprawi. Bo muzyka jest świetna, a tutaj muzyki nie ma. I gra się naprawdę o wiele gorzej.
Potrzebuję cieniokostu. To mech, rzadki gatunek rośnie pod ziemią.
Na południu w głębi lasu są jaskinie. Jeśli rośnie w okolicy, to właśnie tam.
W jaskini pod elfimi ruinami. Aha, dobra, to tam, gdzie jest ten wodospad. Okej. O, dobra. No to zanim jeszcze tam pójdziemy, to chodźmy na chwilę do miasta.
Bo jeszcze mamy zadanie z tym takim okrętem zatopionym. Do zrobienia. Z tą pocztą królewską. A znowu tutaj się, proszę bardzo, nic nie wczytuje. <laughs> Ale fajnie. Jakie pustki. O, studnia. Popatrzcie na studnię, jaka fajna. Dobra. Tak czy siak jest już wieczór i jest ciemno, jak w pupie. Einar Gausel. Nie wiem, czemu się nic nie wyświetla, jak najeżdżam. Ale musimy znaleźć takiego gościa. Niestety nie pamiętam, gdzie on mieszkał. Taki gościu, który daje nagrody za zadania wypełnione. O, Roche.
Geralt z Rivii.
Co jest, Geralt?
Małe miasteczko w leśnej głuszy, terroryzowane przez Scoia'tael. Jesteś w swoim żywiole, Roche.
Flotsam nie jest byle miasteczkiem, Geralt. Spójrz. Temeria, Redania, Kaedwen, Aedirn. Największe królestwa północy. Wiesz, co łączy je wszystkie?
Dolina Pontaru. Kawałek ziemi, o który gryzą się od pokoleń.
Właśnie. A tutaj widzisz, mamy Flotsam. Na pograniczu Temerii i Aedirn. Z Kaedwen czyhającym po drugiej stronie bagien.
Na samej krawędzi Doliny Pontaru.
Wciśnięte między to wszystko jak świeca w żyć.
O kurde.
Stykają się tu największe szlaki handlowe. Każda karawana musi przejść przez Flotsam. Każdy, kto chce spławić na tym odcinku rzeki, musi się liczyć z Loredo.
Podobno Henselt z Kaedwen zebrał armię i ruszył do Vergen. Już niedługo Dolina Pontaru stanie w ogniu.
O, jeszcze Henselt.
A my, Geralt, siedzimy we Flotsam, które jest wytrychem do doliny.
Chciałbym wierzyć, że to zwykły przypadek.
Przypadki nie istnieją, Wiedźminie.
Loredo ma zamiar załatwić Scoia'tael na dobre. Widać, że chce ich mieć na tej swojej więziennej barce.
Iorweth wyprowadzał w pole o wiele lepszych niż pan komendant.
Pan komendant dogaduje się z Silą. Nie lekceważyłbym go.
Kto wie, może czarodziejka poluje nie tylko na potwory.
Może.
Bywaj, Roche.
Chodź, napij się z nami. O-o.
Z przyjemnością. Świętujecie coś?
O.
Wielką wygraną.
Cóż to za wygrana.
Ciekawe.
Załatwiliśmy Wejopatisa, czy jak mu tam?
Trzynastka odrąbał mu łeb i przyczepił do sieci.
Zachowaliście się jak bydło.
A co, zabawić się nie można? To tylko drewniana kukła.
To bawmy się po naszemu.
Racja! Wykałaczki!
Zmierzysz się ze mną w rzucaniu nożami?
Chętnie.
Wes przeciwko Wiedźminowi! Obstawiamy, panowie! Dziesięć do jednego na Wes!
<laughs>
Wiedźmin! Mapa na ścianie! Zwyciężyła Wes!
Jak to? A co ja miałem niby zrobić?
To są obesrańcy, co zbezcześcili posąg Wejopatisa! Na widły ich!
Uważaj, co mówisz, kmiocie!
O co chodzi?
Takie tam... Urządziliśmy sobie turniej.
Rzucali nożami w posąg Wejopatisa! Żołdactwo bezcześci nasze bóstwa!
To nie są żołdacy, tylko niebieskie pasy. Wiesz, co to znaczy?
Niebieskie czy zielone, jeden pies! Kurwie syny, wszystko jak jeden mąż!
Co powiedziałeś?
Ja tylko...
Powiedziałeś, co myślisz. I dobrze, tak trzeba. Piwo dla tego dzielnego człowieka. Wypij moje zdrowie. Zdrowie kurwiego syna Vernona Roche'a.
Vernon.
Ostro.
Gówniane macie naczynia w tym waszym Flotsam. Niegodne bohatera. Ale mam pomysł. Chlaj z podłogi piwo od kurwiego syna.
Geralt, zrób coś.
Spróbuję. Vernon. Daj spokój. Nie warto.
Gówno wiesz. Tym razem wam się poszczęściło, kundle.
<laughs>
Precz stąd. Muszę się przejść.
Za surowo go oceniasz.
Nie lubię sadystów.
Widzisz, Vernon był półsierotą.
A co to ma do rzeczy?
Wychowywał się w nędzy. Żeby nie pomarli z głodu, jego matka została kurwą. Dzieciaki nazywały go kurwim synem. Od tamtego czasu źle znosi to wyzwisko.
O kurde.
Chodź, napijemy się.
Dobra.
Pamiętacie, jak czekaliśmy na odsiecz w jaskini?
Kto by nie pamiętał, z głodu żarliśmy torf.
To były czasy.
Wypijmy za pożywny tor!
<laughs> Pożywny torf.
Uważaj na siebie.
Co powiecie na małe zawody? Kto pokona Geralta na rękę, dostanie beczkę piwa.
A jak wygra Geralt, to co?
Dam ci swój miecz. Stary. Nie jeden łeb od niego spadł. Dzisiaj się już takich nie kuje.
Niech będzie.
W gardle mi zaschło. Polej no tam, który!
Ale biesiada?
A pamiętacie, jak się raz założyłem z porucznikiem, że wychędożę cztery elfki na raz? E.
Powiedział ci, że prędzej na kurwich dupach przepłyniemy morze!
Dałbym radę.
Pewnie, tyle że elfek zabrakło. To zaczynamy. Przekonamy się, czy trzynastka da radę Wiedźminowi.
Da radę.
Dobra. Damy radę trzynastce. <laughs> No proszę.
Trzynastka, musisz jeszcze poćwiczyć.
A idźcie wy wszyscy w cholerę. Olej no tam, który! Pamiętacie, jak kiedyś wjechałem koniem na drzewo?
Nie pamiętam.
No ja pamiętamy.
Napij się, to ci się pamięć odświeży.
No, panowie, tym razem Fen przeciwko Wiedźminowi.
Ale się nawalili. O kurde. Daliśmy radę.
Geralt, nagroda jest twoja.
Ech, niech ci służy.
Panowie, nasze zdrowie! Całkiem jak po bitwie, garga, gargu, gargę?
Tam to było chlanie. Za, za, zażygaliśmy całe pole bitwy.
<laughs> Ale gada fajnie.
Na kurwich dupach do raju!
No ładnie. Ale melanż. Ostateczny.
Toście pochlali? Jak żyję, nie widziałem czegoś takiego.
Co? O kurde.
Czegoś nie widział.
No, takiego widowiska!
To znaczy?
Jak nie pamiętacie, to tym lepiej dla was.
Odśwież mi pamięć.
Za kilka orenów może by mi co powiedział.
Słuchaj no. Jestem wiedźminem i mam ciężkiego kaca. Lepiej mów.
Dobra, dobra. Idźcie do burdel mamy, ona zna szczegóły.
O matko, w jakichś gaciach jesteśmy. I jeszcze mamy taką ścinę.
Po kiego grzyba my to nosimy, szefie, skoro port jest zablokowany?
Gdzie są moje miecze? To idziemy do burdel mamy. Może też skorzystamy z usług.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
Strasznie się tnie, nie wiem czemu.
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
Tylko bez żadnych awantur. Ma być spokój, jasne?
Jak słońce.
Będę cię miała na oku.
Ej, no dobra, ale gdzie jest burdel mama?
Komu dolać piwa?
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
Tu jest jakiś burdel pokój. Wow. Ile rzeczy do okradzenia. Dobra, gdzie jest burdel mama? Bez żartów. Przecież tu nikogo nie ma.
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
Nie, ty nie masz nic ciekawego w swojej ofercie, chłopie. Jeszcze wkurza mnie, że ta gra się tak tnie strasznie. Matko boska, normalnie pięć F P S-ów. Na kacu. Pokażcie mi burdel mamy na mapie. Nie no. Ja niby ją widzę tutaj na mapie, ale... Ale jak ja mam do niej trafić?
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
Szukasz potworów?
Tu są jakieś drzwi? Są. Tu są drzwi. O, znalazłem, dobra.
Wiesz, jak to jest na Wiedźmina i strzygę?
<laughs> Nie wiem, powiedz.
On obala flaszkę, coś tam próbuje, wreszcie zasypia jak zabity.
No.
Witaj.
Czym mogę służyć, kawalerze?
Podobno ty najlepiej wiesz, co tu się wczoraj działo.
<laughs> Lepiej nie pytaj.
Lepiej mów.
Nie ma nic za darmo, a już na pewno nie w bordelu.
Aaaa. Dobra, masz dwadzieścia orenów i żyj.
Może innym razem.
No to do widzenia.
Witaj.
Czym mogę służyć?
Podobno lepiej mu.
<laughs> Nie ma...
Dobra, Matko Boska, powiedzmy trzydzieści dwa oreny, masz.
No, niech będzie. Gadaj.
Przyszliście tu w pięciu. Chociaż nie. Przyczołgaliście się.
<laughs>
Przyczołgaliśmy się?
A jakże? Jeden z tych niebieskich zamówił pięć dziewcząt. Dałam wam najlepsze, bo dobrze płaciliście.
Co było dalej?
I to jest najciekawsze, bo zamiast chędożyć jak normalni ludzie, to wsiedliście na moje dziewczyny i kazaliście się im zawieźć do portu.
Niemożliwe.
Spytaj tej, co mundur nosi.
To Wes też tutaj była?
A była, była. Próbowała was powstrzymać, ale gdzie tam?
Ojej. Ale wstyd. Porozmawiaj z Wes. Kwestia teraz, gdzie jest Wes?
Pięknie.
Dobra, tak w ogóle skoro jesteśmy w bordelu, to może się zabawimy.
Dzień dobry.
Hej!
Witam.
Kto to był ten Foltest, co go zabili?
Najpierw płać.
Dobra, jakaś brzydka, ale niech wam będzie. Powiedzmy czterdzieści orenów.
I na co ja podatki płacę? Mie.
Nie, tego dzisiaj widziałam.
Naj.
Jeju, spłuczę się przez was. sześćdziesiąt, dawaj.
I na co ja podatki? Naj.
Zaraz się wkurzę. No to może osiemdziesiąt jeden.
I na co ja podatki płacę?
Ej, no weźcie, ja nie mam tyle kasy, żeby wydawać. Jest tu ktoś? Kurde, to gdzie jest Wes w takim razie? Dobra, idziemy na górę w takim razie, skoro nie ma tutaj Wes.
Wiesz, jak to jest na Wiedźmina i strzygę?
Fajny jesteś.
Nie wiem, powiedz.
On obala flaszkę, coś tam próbuje, wreszcie zasypia jak zabity, a ona wstaje rano jako dziewica.
Sorry, że tak się ścina, ale nie wiem, co jest z moim kompem.
Nie powinno się tak ścinać. Wes.
Hm?
Rozmawiałem z burdelmamą. To wszystko prawda?
Próbowałam was uspokoić, ale uparliście się, że na kurwich dupach przepłyniecie rzekę. Nie udało się, ale dzielnie próbowaliście kilka godzin.
A dalej co było?
<laughs> Stwierdziłeś, że chcesz zostać żołnierzem niebieskich pasów i koniecznie musisz mieć tatuaż.
O kurde.
Jaki tatuaż?
Tak jak my. No i masz.
Cholera, gdzie moje rzeczy?
O kurde.
Rozrzucały się gdzie popadło, schowałam je do tego kufra pod oknem.
Dzięki, Wes.
Ale makabra. Dobra. Kufer pod oknem. Ciekawe, gdzie reszta skacowanych gości. No. I fajnie. Dobra. To ja sobie zapiszę grę. Z wami już się żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć.